Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Są nowe nabytki. Nowy nabytek. Gąski. Trzy tygodnie. No prawie miesiąc mają. Białowłoskie. Nie chciało mi się nagrywać. A już od pierwszego dnia je mam. Zielonego dostały, ale i tak je wypuszczę. No. Ładne gęsi białowłoskie. Wielkie. Królik jeszcze się nie okocił, ale pod koniec czerwca powinien. Tutaj kajtek. Ucho już mu wyzdrowie. No, chorował na uszy. Już mu wyzdrowiało prawie ucho. Akurat otwieram kury. To pomyślałem, żeby wam nagrać odcinek, bo mam akurat czas. Sporo. Kochinek mi się zaczął nieść, powiem wam. Kochinka kurka. Znowu zaczęła się nieść, bo niosła się, potem przestała i teraz znowu zaczęła. A gęsi wolą to świeże zielone, a nie wyjść. To ja już nie wiem. Jajeczka. Tak średnio, bym powiedział. Jak na razie. Ale później pewnie będą jajka. Bo nieraz w nocy lubią się znosić, ale to już inna bajka. Może je wypuszczę i zobaczę, jak tam jajka. Pusto. Tu jajka nie ma. Nie, nie, nie mówiłem wam. Ale Sylka zaczęła mi się nieść. Ma kurczaki, ale zaczęła się nieść. Kurczaki chyba zaraz będą miały. No, dwa miesiące zaraz. Trzeci miesiąc sprzedaję. To co? Pokażę wam, jak tam gęsi.
Gęsi mają tam fajnie przyrządzone. No. Jedzą fajnie, skubią gąski. No, wodę mają pełne poidło, wczoraj im nalałem, już mają resztkę. Paszy mają tam w korytku. Lampkę mają. No bo jak były małe, to im paliłem tutaj. Paśnik mają pusty, ale dostałem przed chwilą na dworzu, to nie będę ich jeszcze znowu dokarmiał, bo to zacznie to kisnąć i króliki. Fajnie. I Kajtek właśnie ma drzwiczki tutaj, już nie na górze, bo źle się sprzątało. Prawda? Kajtuś ma łyse uszko, no bo właśnie chorował. Ale drugie ma takie o, w miarę, w miarę już odrasta mu. Widać. Tutaj rośnie. No. Paśnik tam ma. Siana. Tutaj też siano i karmidło mu przyniosłem, bo tam nie można było wsypać paszy. Więc ma tutaj dokręcone. Trochę już gnoju ma taka warstwa. No. Tutaj ma fajne, czyściutkie ucho, ale tutaj ma takie strupki właśnie. Te strupki. Muszą mu tak, ale... Gdzieś było fajnie ciepło niedawno, a już słońce nie ma, zniknęło. Zaczęło wiać to. W sumie tyle padało, dlatego mi się nie chciało też nagrywać. Nie miało co ten... Nie miało co... Nie było co nagrywać. I stawek im zrobiłem taki mini. No. I smutna wiadomość jest taka. Kończą mi się silki. Została jedna ta kwoka. Wszystkie pozdychały. Jedna kwoka została. Ona coś odporna bardzo. No, ale z kurczaków to, to, to są dwa koguty, jedna kurka, a z tego czarno-białego kochinka to raczej będzie kurka. Jak tak patrzyłem. No, czyli dwie kurki i dwa koguty.
Tam kogucik na sprzedaż. Nie wiem, czy widać. U góry. No, no raczej widać. Drabinę tu mam, bo rynnę naprawiałem. Wiewióreczkę tam. Foka wlazła na warzywa, zaraz ją przygonię. Ale skończę odcinek. Najpierw no. Nowe nabytki są. To są gąski, straty też są. No to co, to ja się będę z wami żegnał, także lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!